Witam, kochani, serdecznie. Witam na mojej leśnej ścieżce. To ścieżka natury matki. Temat, z którym dzisiaj się zmierzę, wynika mm, z mego głębokiego mm, jednak przyjrzenia się prawdom, które na Ziemi z jakichś powodów były rozpowszechniane. Kochani, iluzja charakteryzuje się tym, że jest subtelna. Ezoteryka jako wyższy poziom religii, sekt, które zniewoliły Ziemię, <clears throat> stawała się dominacją, przemycała nam ogrom przeróżnych zagubień i ogromy przeróżnych technik, sposobów, aby nas zatrzymać, aby nam wprowadzić dezinformację. Kochani, poród lotosowy. Czym jest? Nie przybyłem go, nie przybyłem tutaj, nie pojawiłem się na tej ścieżce, nie pojawiłem się w tym filmie, aby ci go zabrać. <clears throat> Jednak dzie, dzie, dzielę się postrzeganiem mego serca, abyś ciebie skierować na to, abyś sam, abyś sama zdecydowała, na ile jest to przydatne dla ciebie, abyś, <clears throat> aby ci powiedzieć, że jedynym miernikiem wiedzy jest twoje serce. Dlatego proszę cię, nie odbierz tego jako totalną krytykę, bo to trudno w chwili takiego budzenia, obrania ścieżki budzenia, pogodzić się z tym, że tutaj wszystko było zafałszowane. Prawdziwe są ptaki, które słyszysz, prawdziwa jest poniekąd ta przyroda, choć jest ona namiastką w akwarium. Ale ja, czyli miłość, zmieniam tę, tę rzeczywistość, zmieniając siebie. Proszę cię, porzuć wszystko. Uwolnij wszystkie dogmaty, <clears throat> tak zwane przekonania, które przyjęłaś jako świadomość, które ciebie prowadziły, które ciebie przekodowywały i prowadziły w złudzeniach <clears throat> nowego świata. Naprawdę były subtelną fanaberią umysłu. A tu chodzi o, o serce. Gdzie się pojawił lotos? <clears throat> Rozpoczęła go propagować jasnowidząca kobieta. Czym jest jasnowidzenie? Jasnowidzenie w tym świecie było przekazem poprzez świat Matrixa, poprzez świat naszych okupantów, poprzez ich skrzynki. Do złudzenia te informacje znamionowały prawdę. My poszukiwaliśmy prawdy, a to już jest złudzenie, bo <laughs> nie ma czegoś takiego. Wszystko jest przeobrażeniem. Chodzi o miłość. Czyli podsumowując, prawda to miłość. Prawda to miłość w twoim sercu. Wtedy <clears throat> nie kupisz przekazu innego świata, który poprzez <laughs> jasnowidzenie opętanej osoby, śmiało tak o tym mówię, dał channeling, wizję, przekazane obrazy, aby to na ziemi uskuteczniać. Popatrz sercem. Tu masz własne widzenie. Rozpuść wszystkie przekonania i daj sobie z tego tyle, ile ty czujesz. <clears throat> W czym jest rzecz? Dlaczego w obecnej fazie rozwoju człowieka to było pułapką? Wyobraź sobie łożysko. Ono, tak, ono żyje, ale w oddzieleniu od kobiety, od życia, którym kobieta jest, od przejawu życia, od wielkiego cudu, którym kobieta tutaj się jawi, ono obumiera. A ty, istniejąc w świecie umierania, zgadzasz się na przekaz dla dziecka od obumierającego łożyska, aby to w nim zostało zapisane. To jest zbędne. Przyjmij, przyjrzyj się naturze, przyjrzyj się zwierzętom, które inaczej, jako nasi starsi bracia, inaczej to postrzegają. One wiedzą. One kierują się świadomością ducha, a w przeciwieństwie do zagubionego człowieka, który dał się zamknąć, w obszarach duszy. Dał w sobie zgodę na przyjęcie takiej strategii, że oto mamy duszę i tak umniejszyliśmy sobie. Tak, od razu dopowiem, poniekąd te dusze były, ale to był rodzaj pakietu startowego, zapisu w matry- do podróży, do doświadczeń na ziemi, do złudzenia nauk, które nam wmówiono, że oto my, boskie istoty, potrzebujemy się uczyć. To jest nieprawda. To są fanaberie. Dziecko wybrało ciebie. Osobiście kilkanaście miesięcy przed porodem z tym dzieckiem rozmawiałem sercem. Proszę ciebie, też z nim porozmawiaj i spytaj, co jest dla niego najlepsze. Poniekąd i dosłownie jest to twój nauczyciel. Ma wielką w sobie mądrość. Jest odrodzeniem tej mądrości, tej miłości w tobie. Tak, ty w chwilach tych przełomowych masz go wesprzeć, ale miłością, a nie techniką wypływającą z ego, że gdy nie odetniesz go od pępowiny, to będzie powracała ta krew i on będzie czerpał tutaj zasilenie informacji. Ukochany rodzicu, ukochana matko, ukochany tatusiu, jedyny przekaz, jaki potrzebuję, to przekaz miłości Twego serca. W tym starcie, w tym <laughs> tak jakże poniekąd stresującym, ważnym zejściu, przemierzenia dwóch światów, przemiany jednego świata w drugi. Pomóż temu dziecku prawdziwie i odetchnij go w najlepszym momencie, jaki czujesz. Według mojego odczucia zrobiłbym to od pięciu minut, maksymalnie do pół godziny. Ale <clears throat> od razu mówię, to ja bym tak uczynił. Kocham drogę, jaką ty obierzesz jako pomoc dla swego dziecka. Tak, yy, mam małe dziecko.
Byłem w pełni gotowy do jego porodu, do uczestniczenia w tym porodzie również samodzielnie. Od pierwszych chwil z nim się porozumiewałem już tutaj na planie świata fizycznego. Rozmawiam <laughs> z każdym dzieckiem. Często spotykałem małe dzieci, które dosłownie mówiły mi, te niemowlęta, że dzieci zatruli je wszczepem śmierci. Pytałem rodziców, no oni się tłumaczyli, że wiedzieli, ale jednak <laughs> zdecydowali dać nawet anti-bio przeciw życiu. Jasno nazwa tutaj uczciwie to przynajmniej nazywa. Kochani, nie będę kopał się z czyimś ego, które będzie mi tu mówiło, że przecież zobacz, nie masz wiedzy. Czyż nie słyszałeś o aborygenach, którzy tak właśnie dokonują porodu? A ja mówię ci, nie wychodź przez szereg, <clears throat> bo co dla jednych jest dobre, dla innych jest to, staje się jakże często zgubą. Oni jako nacja, jako plemię są na innym poziomie świadomości. Jest tam inny klimat i nie jest to tak, że oni są zafiksowani, tylko naturalnie to wszystko się dokonuje. Pomaga im natura, oni są zespoleni z naturą. To wszystko od, <laughs> odcina się dosłownie <clears throat> poprzez ich zespoloną świadomość, <clears throat> poprzez naturę, poprzez y, przekaz serca, w którym oni stymulują dziecku prawdziwe informacje, prawdziwą energię. Często osoby, które widzą energię, obserwowały, jak ze mnie płynie energetyka, jak y, y, rozświetla się moje serce, jak dokonują się przepływy. Kiedy podszedłem do, <laughs> płacząc do pierwszego płaczu, kiedy dziecko zapłakało, ono przestało natychmiast.
Położna pomagająca szybko to zauważyła, że takie mam porozumienie, że z tym dzieckiem rozmawiam, że nie kieruję się ego i mówię, że dziecka nie umyję, bo <clears throat> ono czerpie z tego witaminy. Kochani, to są bzdury wymyślone przez egoistyczny umysł, który chciałby być <laughs> mądrzejszy od nie wiadomo czego. Jedyny przekaz, jakie to dziecko pokazuje, to jest przekaz twojego serca. Po to ono tu przybyło i dosłownie na to liczy. Daj mu to, proszę, całym sobą, całym sercem, poprzez ciążę, a nawet już bardzo długo przed stworzeniem, przed tak zwanym spłodzeniem. Ugruntuj się głęboko. To dziecko otrzymało już wszystko i <laughs> nie potrzebuje czerpać z martwicy, z obumierania, bo jesteś życiem wiecznym. A ty mówisz, że czerpanie z martwicy, z obumierającego płodu jest dla niego dobre. I tak dziecko kodujesz w obumieraniu, zamiast jasno powiedzieć sobie, że jestem życiem wiecznym, że jestem doskonałością. Wtedy odczujesz prawdziwą miłość, wtedy czujesz, że jesteś miłością, a tym samym znika strach. W strachu znikają wszelkie uczucia lęku, a więc i bólu. Poród <laughs> staje się bezbolesny, bo jest pełny, obwarowano, obwarowany, przepełniony miłością. Daj sobie taki poród poprzez czystą świadomość, poprzez pełnię miłości, poprzez pełnię kochania siebie, poprzez prawdziwe zjednoczenie partnerskie, dosłownie w jedną istotę. Ta istota to ty. Ta istota to tak mężczyzna, jak i kobieta, i dziecko, które odradza się poprzez was. Jest doskonałością.
Niedawno miałem możliwość uczestniczyć w takim wykładzie o lotosowym porodzie, ale słuchając tej osoby, która przed wejściem zaczęła opowiadać, że i polecać komuś, jak zabijać kleszcze, jakim preparatem, poczułem, że nie mam ochoty. Bo akurat chwilę wcześniej mówiłem komuś, że gdy podróżuję, śpię w lesie. Medytuję, śpię w lesie. Teraz <laughs> biegam i odpoczywam również sobie w lesie. Kochani, od kilku lat nie miałem tak zwanego kleszcza, choć czasami zauważę go na ubraniu. Hmm. Kiedy byłem w partnerstwie kilka lat temu, niemal codziennie wyjmowałem kleszcze. Ha. Co one mi pokazywały? Zakleszczenie. Pomagały mi, abym oprzytomiał, pokazywały miejsca, w których <laughs> szczególnie się zakleszczyłem. Wierzenie, że chce coś nasz pożreć, jest przejawem, objawem naszej niskiej świadomości. Nie mylić tego z umysłem, który elokwentnie, a wręcz do złudzenia mówi jakoby z miłością, ale obnażają to choroby, obnażają to przykre zdarzenia, obnażają to kleszcze, owady, a to są inne dzieci matki. Bakterie przychodzą, przybywają, aby pomóc, a jakże często taka osoba mówi o zabijaniu bakterii, a ty jako istota boska nie jesteś mordercą, jesteś życiem, jesteś jednością z naturą i przyjmij naturalne rodzenie i oczyść się w swoim sercu. Dosłownie pomedytuj z tym, a wtedy zobaczysz, jak bardzo, bardzo wszystko się zmieniło, bo zmiana dokonała się w tobie. Wychodzisz ze świata niewolnictwa, w której to niewolnik miał cierpieć, kobieta miała rodzić w boleściach. To jest nieprawda. Chodziło o to, aby dziecko przeniknąć takim uczuciem, strachem.
I on to poznawał, a to jest zbędne. Ta istota przybywa, aby poznać nowy świat, niesie nowy świat. Kiedy ty odczuwasz strach, kiedy przenikasz się bólem, obawami, <clears throat> głęboko dajesz mu to, głęboko go tym obarczasz. Dlatego proszę cię, wyjdź już z tego, idź dalej, bo jesteś życiem, jesteś doskonałością. Kocham cię.